Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Wam, w jaki sposób będę ogrzewał rośliny zimą. Wymyśliłem sobie takie ogrzewanie podłogowe. To jest nic innego jak kabel grzewczy do terrarium, wodoodporny, silikonowy. Tak będzie rozłożony oczywiście pod ziemią, między roślinami, tak żeby korzenie były grzane. Jak widzicie, pod niektóre doniczki już podłożyłem. Stoją na kablu. Kabel jest cieplutki. Od razu widać, że Zebrina Royo zaczęła rozwijać liść. W sumie takich kabli mam trzy. Trzy sztuki. Yy, trzydzieści metrów bieżących. Myślę, że pod te naprawdę ciepłolubne rośliny wystarczy, żeby to zabezpieczyć. Z tej strony będę miał te bardziej odporne, typu Sikkimensis, Arunachalensis, Textilis, kilka Basio. One nie potrzebują grzania. Kabel osiemdziesiąt watów, w sumie trzy sztuki, będzie dwieście czterdzieści. Do tego mój pomocnik, termowentylator, on będzie ogrzewał powietrze. No tak myślę, że skoro dam trzy kable o tej mocy, to ten termowentylator powinien się za-, załączać rzadziej. No tutaj energia na ogrzanie tej powierzchni się nie z-, nie zwiększa. Czyli teoretycznie powinna być taka sama co w tamtym roku. Termowentylator dawał spokojnie radę. Do tego kable będą rozłożone w ziemi. Grunt będzie grzany. Pamiętajcie o tym, żeby te kable nie mogą się na siebie nachodzić, dotykać się, stykać, krzyżować, bo wtedy może dojść do, no po prostu do, do zwarcia. Kable mogą się przepalić. No i kłopot gotowy. Jak mi się uda, bo strasznie dzisiaj pada u mnie, jak mi się uda, zaraz pokażę Wam, jak wyglą-, wyglądają banany na zewnątrz. Wszystkie stoją jeszcze w gruncie, w donicach, wszystkie akuminaty. Miałem to sprzątać, ale prognozy są optymistyczne. Jeszcze przynajmniej miesiąc ma być ciepła, także nie ma co, nie ma co, yy, yy, śpieszyć się i, i zabierać tego wszystkiego yy, do środka. Jeszcze zdążą tutaj, jeszcze im się znudzi siedzenie w szklarni.
Myślę, że prognozy są takie, że, że spokojnie jeszcze te dwa tygodnie wytrzymają. Temperatury naprawdę zadowalające do dwudziestu pięciu stopni. Nocami dwanaście, trzynaście, nawet piętnaście. Zobaczymy, jak to będzie. No dobra, idziemy na zewnątrz zobaczyć roślinki. Brrr, zimno i pada. Mimo to niektóre banany jeszcze rosną. Tak jak ten Arunachalensis rozwinął dzisiaj liścia. Podobnie Balbisiana, nie Balbisiana, tylko Helens Hybrid rozwija liść. Tutaj taka lówka to jest Thompsoni. Wszystko mokre, deszcz się leje. No wejdziemy do środka, pokażę wam. Świeżutki listek Laosy Giant. Tutaj Thai Giant rozwija liścia, na pewno jeszcze zdąży, jeszcze będzie cieplutko. Tutaj za Sikkimensis kryje się Musa itinerans India Form. Fajnie rośnie. Tutaj rozwinął listka Bordelon. Ten mały, zielony to jest Musa Puspanialiae. Ogromny liść Bengala. Coś wspaniałego. Jak ten banan rośnie w tym roku. Odrościk. Ten oto murzynek to jest Musa nagensium Sikkimensis. Też ładnie. O, nawet dzisiaj nie wiedziałem, wywinął liścia Musa textilis ni. Widać, że świeżutki, jeszcze żółty. Idzie kolejny. Niestety odrost wyszedł i się zatrzymał. Idziemy dalej. Mokro. Bardzo mokro. O, jeszcze może ujęcie Maurelli. Idzie fioletowa lówka.
Ten oto to jest Grand Nine. Dobra, wychodzę stąd, bo mokro. Patrzcie na tego delikwenta. Ten żółciutki to jest Musa Pakchong pięćdziesiąt. Mm. Tutaj taki stojący liść. Musa Apple. No i zdrowiejący Basio. Basio rozwija już teraz liść za liściem. Już jest wszystko w porządku. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.